Dzień dobry, mój przecudnej urody obserwatorze, oglądaczu, mój przyjacielu. <coughs> Aż mi to przez gardło nie przeszło. Oj. <coughs> Nieźle. Dobra, wracamy do tematu, bo dzisiaj e, jestem i pełny energii, i zmęczony. Byłem na morsowaniu, a teraz już jestem trochę zmęczony, bo to morsowanie trochę wyciąga z człowieka, więc... A, ale miałem właśnie klientów i to bardzo fajnych klientów, um, takich, którzy wsiedli mi do samochodu i zaczęli od razu pytać na temat y, Gdańska, starówki, tego co, gdzie, jak robić, gdzie pójść, gdzie warto, co warto. I mnie to cieszy, bo y, no, ja posiadam takie podstawowe informacje um, i uważam, że taksówkarz dobrze, żeby posiadał takie informacje podstawowe lub nawet y, wyżej niż podstawowe, żeby pomagać swoim klientom troszeczkę bardziej, a dzięki temu może też zawsze dodatkowo zarobić, bo kurczę, no bo jak jest się takim troszeczkę przewodnikiem, to ludzie i chcą wracać, to mogę podpowiedzieć, i do tego yy, zostawiają napiwki chętniej, no bo czują się, że no dało się im więcej, więc, więc sami z siebie dają też często więcej, chociaż czasami nie, to jest akurat wkurzające, no ale no, to mniejsza z tym, nie każdego stać. Nie, nieważne. W każdym razie oni wsiedli od razu i e, zaczęli mnie podpytywać, co, jak, gdzie. I ja siadłem po drodze gdzieś na światłach, zatrzymywałem się i, i, i pokazywałem im na mapie, gdzie mają pójść na spacer, gdzie mogą pójść do restauracji, gdzie mogą sobie jakieś piwko wypić, szota i tak dalej. I to jest fajne, że ludzie są zainteresowani, że ludzie są na tyle kumaci, że taksówkarza e, pytają. Rzadko to się zdarza, bym powiedział, patrząc na to, no czasami, czasami się zdarza, czasami gdzieś to w jakiś taki delikatny sposób wymuszam i tak dalej. No to, ale możecie tak robić. Obojętnie gdzie jedziecie, warto z taksówkarzem rozmawiać, bo to jest zawsze locals, zawsze miejscowy yy, i on Wam powie, gdzie co warto, a, a czego lepiej unikać, gdzie Was mogą ewentualnie naciągnąć, czy coś tam. To tak ode mnie, o, od serducha. A druga sprawa, ci, ci, ci klienci fajnie o tyle, o tyle byli, że wraz z pędzącą lawiną dzisiejszej internetyzacji świata poznali się w internecie. Ona, on mieszka w, no powiedzmy w Wielkiej Brytanii, ona mieszka jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów od Gdańska i tak się spotkali, razem zjechali. sto, sto pięćdziesiąt może przesadzam, coś takiego. I tak się poznali na, na, na internetach. No jest to bardzo ciekawe, a poza tym fajna para, bardzo pozytywna. Mm, tak, popieram, fajnie. No, to na tym koniec. Podobało Ci się? A powiedz mi, ty jak gdzieś jesteś, to kogo pytasz o radę, o to w jaki sposób coś gdzieś pozwiedzać, czy coś. No, hejka!